Siemano, dawno mnie nie było. Nie miałem jak nagrywać, nie było czasu, no i nie było o czym. Dzisiaj jestem w miejscowości Susa we Włoszech, na granicy z Francją. Idę zobaczyć Łuk Augusta. Także check it up. Dzisiaj jest wyjątkowo zimno, jak na moją podróż. Pierwszy raz chyba założyłem kurtkę w tym roku. No a jest już chyba 24 albo 5 październik. Ale jakoś tak dobrze mi się układało i było zawsze ciepło. Jest bardzo fajna ta górska mieścinka. Podoba mi się, zresztą Włochy mi się podobają, jak się w nocy świecą. Mają fajne oświetlenia w miasteczkach. Idę właśnie tutaj teraz w ten zaułek i tamtędy dojdę do łuku. Chyba to nie tutaj, chyba coś się komuś pomyliło, bo wlazłem między jakieś domy. No to idę do głównej. <laughs> Czyjeś pranie trafi na YouTube. <laughs> Muszę to sprawdzić, gdzie to iść, bo na serio chyba się zgubiłem. Ale nie szkodzi, bo ja lubię się gubić. Lubię, lubię, lubię. Cyk, rozpocznij. Wygląda to mniej więcej tak.
Dobra, dolazłem do jakiejś głównej drogi. Byłem tu czy nie byłem? Nie byłem. Kurde, tyle razy tędy przejeżdżałem i jeszcze nigdy nie byłem tu na mieście. Powiem wam, że szkoda mi tego wszystkiego, co traciłem do tej pory, bo podoba mi się tu. Jest ekstra. Zaczęło się to wszystko pięknie układać wtedy, kiedy tu nic nie widać. <laughs> Doszedłem, a to wszystko jest zgaszone. Jakaś jedna latarnia. Nic nie widać. Ciekawe, jak z drugiej strony to wygląda. Nie no, jakaś nadzieja jest, że coś z tego będzie, ale mizerna. Bardzo mizerna. Ale jak widać, schodki są oświetlone. Sama brama się świeci, także nie jest wszystko stracone. Sama brama się świeci i wygląda jak kupa ruiny. Także przeszedłem się kilometr po to właśnie, żeby zobaczyć tą bramę, przez którą właśnie przeszedłem. No i powiem wam, że ulżyło mi. W końcu gdzieś wylazłem z tego samochodu. Siedziałem praktycznie cały czas w aucie, cały czas miałem taki zapierdziel, że ciężko było się podrapać po... nie powiem po czym, no. Sami wiecie. Powiem wam, że ten dzień jest tak dobrze. Ale chciałbym pozdrowić Cibla, bo on kibicuje. Cibel, pozdrowionka prosto z Włoch, z Alp. Trzymaj się, Rico. <laughs> Myślę, że będzie zadowolony, jak to obejrzysz. <laughs> Ta wieża jest podobna do tej naszej w Sandomierzu. Bardzo mi ją przypomina. <laughs> Tak szczerze wam powiem, że chyba pierwszy raz łażę takimi wąskimi uliczkami gdziekolwiek. Są ciekawe, tylko nie ma tu mojej żony, no. Co mi z tych uliczek? Nic. Ale fajne są. Uhuhu, Entiu na tropie po całym świecie. Wow, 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 yeah, yeah. Latarki w górę, kurwa. Także odhaczone na mapie zostaje dzisiaj miasto Susa we Włoszech, przy granicy z Francją. Jest spoko, ładne, małe, schludne. Pół godziny zleciało. Lepsze to niż siedzenie w aucie i czekanie do jutra, bo muszę czekać do jutra. Niestety jutro jadę. Gdzie jutro jadę? Jutro jadę na Francję, potem na Hiszpanię i Portugalię, także moja żona będzie zadowolona, że mi w piątek nie będzie, ale jakoś to jej wynagrodzę. Baby. Już po 37 minutach pranie jest zrobione. Teraz jeszcze tylko wysuszyć i można dymać dalej do odcięcia, czyli jakieś 10 minut do parkingu i do spania. Pa!